Łapówki w trakcie negocjacji kontraktów i mobbowałem pracowników.
Chciałabym zobaczyć go i powiedzieć wow.
Ciekawe, jakie on będzie matką.
Czekam z niecierpliwością na ten dreszczyk.
Wszystko zapięte na ostatni guzik.
Nie zakładam tego, że to małżeństwo się nie uda.
Zaraz popłaczę.
Spotkanie coraz bliżej.
Jedynie co mnie martwi, że ja się jemu nie spodobam.
Jeszcze możesz uciec.
Ślub od pierwszego wejrzenia. Nowy sezon jutro o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.
Kobiecość i wygoda. Świeżość i niezależność. Świadomość i pewność siebie. Każdego dnia to Ty decydujesz, co jest dla Ciebie ważne. Bella Panty Ultra to nowe, ultra miękkie, ultra chłonne i ultra dopasowane wkładki higieniczne. Niezależnie jaka jesteś, dla Twoich potrzeb. Bella Panty Ultra. Kobiecość na Twoich zasadach.
Hej, czy wciąż masz tę torebkę? Nie, niestety sprzedałam ją. Co powiesz na stówę? Sprzedana. Przykro mi, sprzedałam ją. Niech będzie sto pięćdziesiąt. Już naprawdę jej nie mam. To nie zabieraj mi czasu. Nie zajmuj się dramą, tu liczy się styl. Nowe życie mody z Zalando Prią. Zalando.
Sięgnij po więcej wakacyjnych spontanów z Pepsi.
Grypa. Mogę się męczyć albo mogę wziąć Gripex i zwalczać wszystkie te objawy. Gripex. Mogę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz w T-Mobile super oferta Magenta Biznes.
Nieźle.
Nieźle. Nieźle.
A jak? Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden pięć G z trzema ratami za darmo.
Świetnie.
Przyjdź do T-Mobile, sprawdź co nowego.
Daj trochę miłości ubraniom, które kochasz. Noś je, pierz je, chroń je. Teraz Cocolino Ultimate Care z nową technologią ProFiber chroni włókna tkanin, przedłużając ich trwałość. Aby twój styl nigdy nie wyszedł z mody. Nowy Cocolino Ultimate Care. Pokochaj swoje ubrania na dłużej. A teraz zadbaj o swoje ubrania także podczas prania. Żel Cocolino Care usuwa zabrudzenia, pomaga utrzymać kształt i dba o kolory ubrań. Cocolino, pokochaj swoje ubrania na dłużej. Chroń przed dziećmi.
Witajcie w Słowińskim Parku Narodowym.
Przepiękne te wydmy.
Hej, jestem Ryś. Mieszkam tu z morświnem, który nie może do nas podpłynąć.
Milena, chyba możemy coś z tym zrobić. Racja, Romek. I pod wodę. Ale jestem szybka.
Jaką macie super moc!
Takich gości jak wy możemy mieć codziennie.
Czy masz już cały gang swojaków? Wymieniaj punkty na maskotki i książkę za darmo. Tylko w Biedronce.
Setki godzin treningu siły i szybkości, a największym przeciwnikiem bywa nagły ból. Wtedy natychmiast wzywam Ibuprom R R Max. To siła Ibupromu Max w szybkiej tabletce. Ostry ból to żaden przeciwnik. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Mistrz walki z bólem.
Wypróbuj nowość Ibuprom Ultra Max. Najsilniejsza tabletka na rynku z maksymalną dawką leku bez recepty. Szukaj w aptekach.
Dlaczego wybieram Wiledę? Bo moje dzieci nigdy nie dają za wygraną. Dzięki teleskopowym linkom Vileda Infinity Flex rozkłada się do dwóch metrów. Pomieści prześcieradła i całe twoje pranie. Wypróbuj i przekonaj się. Nowa Vileda Infinity Flex. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Trenerze, ból gardła.
Weź Inovox. Sprawdziłem go. Działa w minutę.
Inovox Express zwalcza ból gardła już w jedną minutę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tylko u mnie takie cienkie ciasto. U mnie ciasto z zakwasem. Moja pizza ma chrupiące brzegi. Moja jest pełna pysznych dodatków. A powinno być wszystko razem.
Tak powstała Feliciana, która łączy wszystko co najlepsze. Teraz nowy smak margarita. Feliciana pizza od doktora Oetkera.
W wymarzonym domu
Welcome to the game. Metamorfozy od razu.
Będą wielkie zmiany.
Bo ja cię nie jestem taka ładna jak tutaj.
Wydaje mi się, że bardziej mi się to podoba niżeli sesja.
Zrobimy pokaz Roberta Kupisza.
Jestem taka dumna z siebie.
Boję się tego, że kamera cię nie kocha.
Nie zmarnowałaś jednej klatki.
Fame is the name of the game. Good luck!
Top Model. Nowy odcinek w środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N. W Piekarach Śląskich w barze Tasty.
Ledwo funkcjonuje.
A co jest smaczne, czyli tasty?
Burger.
Gdzie są patyczki, nie wiesz? Nie mam grzanek.
Ruchy!
Mistrzowie kuchni.
Już dawaj, tego burgera!
Zagotowali Magdę Gessler.
Coś niesamowitego, żeby czekać ponad godzinę.
Na kuchni sobie radzę.
Fajny. Śmieciowisko! Śmierdzi. Koniec mojej pracy.
Kuchenne rewolucje. Nowy odcinek w czwartek o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.
Wróciłem! Piąty sezon. Ciężarówką przez Stany.
Nowy sezon ciężarówką przez Stany. Od czwartku o dwudziestej drugiej piętnaście w T V N Turbo.
Sponsorem programu jest promotor Etopiryny Ekstra, leku przeciwbólowego i przeciwzapalnego. Zapraszam!
Sponsorem programu jest producent leku Ascorvita na odporność.
W poprzedniej części. Mąż trzydziestodwuletniej Hanny Zelman chce, by żona wybaczyła mu zdradę.